Tylko na pudelku, Piotr Cugowski po cichu rozstal z zona. Jej miejsce zajęła piękna lekarka. Jeszcze niedawno Piotr Cugowski uchodził za szczęśliwego meza dziennikarki telewizyjnej Elizy. Para pobrala się w 2008 roku po kilku latach bycia razem. Z kolei jeszcze niedawno, z okazji 40 urodzin piosenkarza, zona i syn zrobili mu niespodziankę w Dzień Dobry TVN. Po emisji materiału o muzyku pojawili się w studio z tortem i balonami. Wielu fanów było więc zaskoczonych, kiedy Cugowski, goszcząc niedawno w programie Jaka to Melodia, pozdrowił narzeczona. Widzowie uznali to za przejęzyczenie. Okazuje się jednak, że faktycznie małżeństwo artysty z Eliza rozpadło się. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Pod koniec listopada w rozmowie z Marta Surmik z Pytania na śniadanie juror The Voice Senior pochwalił się, że podczas nagrań programu z widowni wspierają go dwie ukochane kobiety. Mogę tylko zdradzić, że była mama i moja narzeczona. Karolina jest zawodowo kompletnie z innej strony. Ja się zajmuję rozrywka, także jestem lekarzem dusz, a ona jest lekarzem ciała. Bo jest bardzo wykwalifikowanym lekarzem internista i nefrologiem, napomknął. Choć Cugowski nie ujawnił, czy jest już po rozwodzie z matka swojego syna, można wywnioskować, że nie ukrywa nowego związku. Faktycznie, pojawiła się na planie The Voice. Piotr oficjalnie przedstawił jej ekipie jako swoja narzeczona. Piękna, kulturalna kobieta z klasa, zdradza nam osoba z produkcji. Wraz Karolina wzięła niedawno udział w sesji zdjęciowej dla charytatywnego kalendarza Artyści Zwierzakom na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt w Lublinie. Nie wstydzi się również publikować fotografii z ukochana na swoim prywatnym profilu w mediach społecznościowych. Zobacz także, tylko na pudelku, Filip Chajzer rozstał się z narzeczona. 2 miesiące po zaręczynach na Dominikanie. Co ciekawe, obecna partnerka Cugowskiego z pewnością zna jego, była, żonę Elizę. Obie chętnie udzielały się charytatywnie w Lublinie. Przed 2 laty wspólnie wzięły nawet udział w muzycznym spektaklu lubelskiej akcji charytatywnej, występując na jednej scenie. Wiedzieliście, że w małżeństwie Cugowskiego tak źle się działo?